Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu z pytaniem: jakim prawem to czynisz? I kto ci dał tę władzę? Jezus im odpowiedział: ja też zadam wam jedno pytanie. Jeśli odpowiecie mi na nie, ja powiem wam, jakim prawem to czynię. Skąd pochodzi chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Oni zastanawiali się między sobą: jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci. Dlaczego więc nie uwierzyliście mu? A jeśli powiemy od ludzi, boimy się tłumu, bo wszyscy uważają Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. On również im odpowiedział: więc i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus wszedł do świątyni, powyrzucał tych wszystkich, którzy handlowali i kupowali. Jezus oburzył się na tych, co zniekształcają twarz Boga, na tych, którzy z twarzy miłosiernego Ojca zrobili twarz surowego handlarza, który sprzedaje tym, co słono płacą, by otrzymać jakąkolwiek łaskę. Nie róbcie z domu mego Ojca jaskinią zbójców, powiedział. Nie przekształcajcie wiarę w handel, bo w taki sposób ludzie się podzielą na tych, co mogą kupić, i na tych, co nie mają zasobów duchowych, by coś zdobyć. Faryzeusze w dzisiejszej Ewangelii są oburzeni. Jakim prawem to czynisz? Kto cię upoważnił do tego, by zmieniać naszą tradycję, by mącić ludziom w głowie? Nasz system jest perfekcyjny. My mówimy, kto godny, a kto nie. To my dzięki temu, że religia stała się handlem, możemy podzielić ludzi na dobrych i złych. W taki sposób możemy wzbudzić w ludziach poczucie winy, niegodności, maleńkości. Twój natomiast daje ludziom poczucie godności i wolności. Twoja nauka prowadzi do tego, że człowiek czuje się kochany, niepotępiony, zatroszczony w swojej codzienności przez Ojca. Ci, którzy to słuchają i wierzą w to, stają się ludźmi myślącymi, nie bojącymi się nikogo i niczego. Słuchający Ciebie staną się wolnymi, bo odkryją, że są synami i córkami Ojca. Ta Twoja wizja Boga rozwali cały nasz system podporządkowania i zależności.
Jezus nie odpowiada na pytanie, jaką mocą to czyni. I tak by nie zrozumieli. Wszyscy pyszni, którzy stawiają siebie na miejscu Boga, wszyscy ci, którzy dzielą ludzi na godnych Boga i nie, wszyscy ci, którzy potępiają zambon kościołów i świata, nigdy nie zrozumieją dobrej nowiny. Ci, którzy zadając pytania, są przekonani o swojej nieomylności, nigdy nie poznają prawdy. Ci wszyscy, którzy są zapatrzeni tylko w swoje racje, nigdy nie zaznają piękna dialogu i wzajemnego ubogacenia. Bycie zapatrzonym w siebie prowadzi do hipokryzji, udawania i ciągłego grania. Jezus takim nawet nie odpowiada, bo zawsze znajdą jakieś ale. Szukaj. Umiej nieraz zakwestionować siebie. Bądź otwarty na powiew przemiany Ducha Świętego, byś nie doszedł do takiego stanu, kiedy w tobie wszystko wydaje się idealne, a reszta świata nadaje się do przemiany.